Złoty Puchar Zwycięzcy z tej strony Krzysztof z kanału Kostenboard w kolejnym odcinku na moim kanale, właściwie vlogu. Tak, jest drugi vlog w tym miesiącu, w tym roku. Zapraszam Ciebie serdecznie do zasubskrybowania kanału, komentarzy, łapeczki w górę, jeżeli film się Tobie oczywiście spodoba. Także co, lecimy do materiału. Dzisiaj tak pokrótce można powiedzieć, jestem obecnie w polu, na szczerym polu. I tak, zaczniemy od tego, co będzie na kanale. Na kanale pojawi się po pierwsze game dev, po drugie gry, po trzecie vlogi, muzyka, audiobooki i może coś jeszcze ponadto. Ogólnie pamiętam, jak <laughs> byłem nazwany najgorszym youtuberem na świecie, nie? Więc teraz po prostu jest taki wielki powrót w 2024 roku na najgorszego youtubera świata. Wielki powrót najgorszego youtubera świata, także co, trzymajcie kciuki, że będę jeszcze gorszy. <laughs> Mam jeszcze statyw, ale planuję zakupić nowy statyw, w ogóle wszystko nowe, nie? I ta sprawa wygląda następująco. Będzie unboxing. I co jakiś czas też pojawią się unboxingi, także wydarzenia specjalne. Yeah. A ja na tym dzisiaj zakończę ten odcineczek. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć, Złoty Puchar Zwycięzcy!